Kochani moi, Kościół Święty nam bardzo piękne słowo daje na ten trudny i wymagający czas. Czas, który wszyscy przeżywamy nie tylko jako wspólnota parafialna, narodowa, ale już chyba jako cała wspólnota ludzka. I wszyscy katolicy na całym świecie czytają to samo słowo Boże dzisiejszej niedzieli. I to słowo zaczyna się od takiego fragmentu z proroka Izajasza, który odczytuje się w ramach antyfony na wejście, jeżeli nie śpiewamy pieśni. A ta antyfona brzmi tak. Raduj się, Jerozolimo, zbierzcie się wszyscy, którzy ją kochacie. Cieszcie się wy, którzy byliście smutni. Weselcie się i nasycajcie u źródła waszej pociechy. Zapytacie, jak mamy się teraz cieszyć i weselić w tym momencie, kiedy epidemia, koronawirus, o niczym innym nie słyszymy, tylko cały czas nasyca się w nas gdzieś ta propaganda strachu, niepewności i tego wszystkiego. Pan Bóg przez to swoje słowo, które nam dzisiaj daje, chce nas uczyć takiego Bożego patrzenia na rzeczywistość. Bo kto umie patrzeć po Bożemu, ten potrafi odnaleźć się w każdej, nawet najtrudniejszej, najgorszej sytuacji i nawet w tej trudnej sytuacji będzie doświadczał pocieszenia i radości. Właśnie dlatego, że ufa Bogu, że patrzy na całą rzeczywistość, wszystko, co go dotyka i otacza, przez pryzmat Boga. To chociaż te słowa dzisiaj się nijak wydają nie przystawać do obecnej rzeczywistości, to jednak Bóg będzie nam chciał to pokazać. To, że Jego słowo jest aktualne dzisiaj i teraz i się w ogóle nie myli. I tak w pierwszym czytaniu Bóg bardzo powoli uczy Samuela, jak się patrzy Jego oczami, jak się patrzy po Bożemu. To jest taki przyspieszony kurs bycia prorokiem. Samo imię, słowo Samuel oznacza ten, który jest wyproszony przez Boga. To, że się urodził, to, że stał się tym, kim jest, pokazuje, że Bóg słucha człowieka. A teraz sytuacja się chce odwrócić. To teraz Bóg chce, żeby go człowiek wreszcie usłyszał. I dlatego posyła proroka Samuela do domu Jessego i tam mu daje piękną lekcję. Bardzo komfortową lekcję, to znaczy krok po kroku tłumaczy, jak się rozeznaje, jak się podejmuje decyzję z Bogiem. To jest całe to opowiadanie, w którym Samuel staje przed synami Jessego, widzi sześciu najpiękniejszych mężczyzn świata. Polska reprezentacja w siatkówce może się przy nich schować i pomiędzy nimi ma znaleźć króla. A Bóg mu za każdym razem pokazuje, kiedy podchodzi do tych herosów i bohaterów, nie ten, nie ten, nie ten. I dlatego każe wyciągnąć Dawida, który jest gdzieś, no trzeba to powiedzieć, w stodole, między bydłem, między owcami. I stamtąd Bóg sobie wyciąga największego, największego króla nad Izraelem. To nas wszystkich uczy jednej rzeczy, a właściwie każe nam zadać sobie dzisiaj pytanie, Jak wyglądają decyzje w moim życiu? Czy ja rzeczywiście rozeznaję, czy dopuszczam do tego procesu decyzyjnego, nawet do tych prostych, błahych spraw Pana Boga, czy dopuszczam wiarę? Nie, czy się zastanawiam, że Bóg widzi inaczej, bo Bóg patrzy na serce. A Pan Bóg ma słabość do tych ludzi, których byśmy nazwali dzisiaj takimi niedocenianymi oryginałami z charakterem. To nie siła i nie moc synów Jessego sprawiły, że któryś z nich stał się królem. Ale to, że Dawid miał serce wierne i otwarte na Pana. I Bóg właśnie tych ludzi, którzy chcą być Mu wierni, otwierają się na Jego działanie, uzdalnia do przyjęcia Jego namaszczenia. Nie musisz być idealny. I Dawid też taki nie był, co pokazała jego historia, że on miał kupę w swoim życiu trudności, grzechów i niewierności. Ale mimo wszystko jego serce zawsze gdzieś było przy Panu. I zawsze pozwoliło mu na jedną rzecz, żeby wracać. Żeby z cienia, czy nawet z ciemności wchodzić znowu w światło. Dzisiaj święty Paweł o tym mówi. Postępujcie jak dzieci światła, badajcie to, co jest miłe Panu. On wzywa znowu do konkretnych rzeczy, do tego, jak już jesteśmy wybrani przez Boga, mamy świadomość tego, że Bóg mnie pokochał takiego, jakim jest. Zaprasza Paweł do tego, żeby zaprzestawać takiego pogańskiego stylu życia. I pogańskiego nie w tym sensie, że wierzymy w jakichś tam dawno zapomnianych bożków, ale pogańskiego w tym sensie, że bardzo łatwo jest być człowiekiem z pozoru głęboko wierzącym, albo lepiej powiedzieć głęboko religijnym, i to człowiekiem, który tworzy sobie własną iluzję Pana Boga. Albo zamiast Boga i Kościoła słucha po prostu demona. Bo właściwością demona to nie jest to, że on zawsze nas kusi do złego. On zawsze bardzo chłodno kalkuluje i szuka miejsca w moim życiu, gdzie zdobędzie najwięcej. I bywają takie sytuacje, w których to zły duch będzie mnie ciągnął w stronę mniejszego dobra. Albo będzie mi wpajał swoją nieprawdziwą wizję Boga i rzeczywistości, w której się obracam i w której żyję. To jest też sytuacja, w której staję przed jakimś wyborem dwóch rzeczy dobrych. I nie wiem, która jest lepsza. I nie wiem, która tak naprawdę pochodzi od Pana Boga, a którą mi podsyła zły. I czasami boję się po prostu zaryzykować tak jak Samuel, bo się skompromituję, bo się ośmieszę i nie pójdę za tym wyborem. Zastanówcie się, co by było, gdyby Samuel wybrał któregoś innego z synów Jessego, a nie Dawida. Izrael nie miałby króla, który byłby królem idealnym. Izrael nie miałby króla, który by ułożył 150 psalmów. A tylko dlatego, że Samuel rzeczywiście rozeznał to i postępował jak syn światłości, Bóg mógł wybrać Dawida i posłużyć się nim.
Przejdźmy teraz do tej rzeczywistości, w której żyjemy i ostatnio, która nas mocno dotyka. Ostatnio w internecie, w SMS-ach pojawia się mnóstwo wiadomości typu: ksiądz X przekazuje wezwanie Matki Bożej Fatimskiej, by dzisiaj o 15 odmówić trzy Ojcze Nasz, bo będzie uwolnienie, niebo idzie nam z pomocą przeciwko koronawirusowi. Pewnie gdzieś to widzieliście albo słyszeliście, w jaki sposób się z tym zetknęliście. Ludzie, którzy wymyślają takie rzeczy i potem je przesyłają, mają bardzo magiczne myślenie o Panu Bogu. Magia polega na tym, że to ja wymuszam na bóstwie to, co ja chcę. A modlitwa to jest coś zupełnie odwrotnego. To jest to, że ja spotykam się z Bogiem. I ja chcę na tej modlitwie poznać, czego On ode mnie chce. Modlitwa to jest spotkanie osób, to jest dialog, uwielbienie, a nie stanięcie przed Bogiem jak przed automatem do kawy, jak przed kimś, od kogo mogę czegokolwiek oczekiwać, bo zrobiłem coś tam, co dostałem w SMS-ie. Wielu ludzi przy takich łańcuszkach i innych wiadomościach powołuje się na różnego rodzaju objawienia prywatne. Ale objawienia prywatne nigdy nie zmieniają treści objawienia publicznego, które dane nam było w Słowie Bożym, w tradycji. Żebyśmy się dobrze zrozumieli. Ja naprawdę nikomu nie zabraniam się modlić. Ale bardzo was wszystkich proszę, aby modlitwa była przede wszystkim poszukiwaniem Boga dla Niego samego, a nie dla wypełnienia podsyconych strachem wirali i łańcuszków z internetu. Naprawdę marzy mi się głęboko, że będziemy dużo częściej sięgać do tego, co powiedział Bóg w swoim słowie, niż do jakichkolwiek innych, nawet najpobożniejszych objawień prywatnych. Bo jeżeli zapomnimy o tym, co jest fundamentem, nigdy nie wzniesiemy gmachu swojego życia. To, co przede wszystkim ciągnie mnie do Boga, to jest Jego słowo, które czytam, którym się modlę i które pokazuje mi rzeczywistość. Słowo, które też tę rzeczywistość rozjaśnia. Zobaczmy, śpiewaliśmy przed chwilą Psalm 23. Pan jest moim pasterzem. Chyba najbardziej znany psalm na świecie. Co jest w jego centrum? Słowa: Ty jesteś ze mną. Dokładnie tyle samo wersów jest przed tą linijką i tyle samo po niej. To jest część zanoszonej w świątyni modlitwy w takim bardzo małym rodzinnym gronie. Modlitwy, w której każdy musiał się trochę odsłonić, bo szczerze prosić Boga o to, co mu jest bardzo konkretnie w tym momencie życia potrzebne. Odsłonić w tym sensie, że wszyscy od razu się domyślali, kiedy słyszeli jakieś prośby wypowiadane przez człowieka, stanu jego duszy.
To bardzo osobiste stanięcie przed Bogiem w całej swojej kruchości, małości, ale też jak dziecko ze wszystkimi swoimi potrzebami. Druga część tego psalmu jest równie piękna, bo wyznacza drogę ludzkiego życia. Prowadzi od myśli o Bożej opiece do pełni chwały Jego Królestwa. To bardzo bliski psalm człowiekowi. Psalm zaufania, który możemy się modlić we wszystkich chwilach zwątpienia. A zwłaszcza teraz, w tych bardzo niespokojnych, bardzo niespokojnych czasach, w których to Bóg nie mówi do nas. Nigdy nie będziesz szedł w ciemności. Ja sprawię, że wszystkie twoje drogi będą równe. Tam nie ma takiego stwierdzenia. Bóg jest tym, który obiecuje. W największej ciemności będę z tobą i będę twoją jedyną pociechą. Nawet jak cię wszyscy opuszczą, to ja i tak będę. Nawet jeżeli teraz zdominuje cię strach o swoich bliskich, o twoje zdrowie, to ja jestem jedyną osobą, która jest cię w stanie z tego strachu wyzwolić i pocieszyć. I przyjmij to zapewnienie, że Bóg jest tym, który rzeczywiście rozprasza wszystkie ciemności. Tak jak zrobił to dzisiaj Jezus w Ewangelii. Zobaczmy, mamy niewidomego, który rzeczywiście wyszedł z ciemności takich dosłownych, bo zaczął widzieć ludzi, zaczął widzieć światło, ale też wyszedł z ciemności swojego życia. Ale on nie przejrzał od razu. Ale dopiero wtedy, kiedy stwierdził, tak, Panie, wierzę. Z tym cudem jego droga się nie zakończyła, bo zmaganie o życie święte, życie blisko Boga dopiero się zaczęło. Ewangelia pokazuje taki bardzo piękny proces. Jak on rozmawia z Jezusem, to zaczyna rozmowę z nim od tego, że mówi do nim człowiek zwany Jezusem. Potem nazywa go uzdrowicielem, prorokiem, cudotwórcą, potem jeszcze nauczycielem jak Mojżesz, potem tym, który pochodzi od Boga, a wreszcie mówi do niego Panie i oddaje mu pokłon. To tak jak ta sadzawka, przy której się dzieje cała akcja tej przypowieści. Jest kanałem dającym życiodajną wodę miastu Jerozolimie. Tak Jezus jest tym, który daje mi łaskę, który prowadzi mnie do pełni życia. Wszyscy jesteśmy w pewien sposób niewidomi, bo wszyscy w pewien sposób i dość często, ja także, patrzymy po ludzku. Dlatego Jezus nazywa potem pod koniec tej Ewangelii faryzeuszy ślepcami. Nie dlatego, że byli ociemniali, ale dlatego, że na rzeczywistość patrzyli tylko po ludzku. Że zapominali o tym, że czasami trzeba zaryzykować tak jak Samuel i słuchać tego, co Bóg mówi do mnie w mojej duszy i do czego mnie zaprasza, nawet jeżeli to są rzeczy trudne albo niezrozumiałe.
Ta Ewangelia też mówi o takim procesie stawania się uczniem, o ciągłym odkrywaniu Jezusa w moim życiu. To się cały czas dzieje, to nie jest jakiś moment, który wydarza się raz i który nie pociąga za sobą konsekwencji, który mogę po prostu sobie zostawić i wspominać go, ale nigdy więcej nie powtarzać. Uczniem staję się każdego dnia. I dzisiaj mogę po prostu nie widzieć Jezusa w swoim życiu, bo cała ta sytuacja strachu, pandemii, problemów, grzechów, to wszystko mogło mi go przesłonić. Ale wystarczy tylko moje jedno słowo. Wierzę, Panie, aby to On otworzył moje oczy i prowadził mnie na drodze wiary. Kilka dni temu takim ogromnym świadectwem wiary dla mnie były rozmowy z moimi przyjaciółmi. Wiemy wszyscy, że dla każdego z nas to jest teraz tak bardzo mocno utrudnione, bo nie możemy się spotkać, więc wszystkie te rozmowy przenoszą się na telefon, do internetu, przez SMS-y. I dla mnie zbudowaniem było to, co ci ludzie pisali w wiadomościach do mnie. I chciałbym parę rzeczy tutaj przytoczyć, bez zbędnych komentarzy, bo te słowa się same obronią, a więc po prostu posłuchajcie tego. Ten czas to ogromna łaska. Nie tylko od nas zależy, ile z niej wyciągniemy. Czy to w nas i w naszym życiu zmieni coś na dłużej, czy tylko na chwilę zrozumiemy, co jest ważne. Bo albo to będzie prawdziwy Wielki Post, prawdziwy czas przemiany, albo będzie jak zwykle. Ten post jest chyba największy w ostatnich kilku dekadach. Zatęsknisz albo zbagatelizujesz. Otworzysz się na Boga, chowając się w swojej izdebce, lub zamkniesz się na cztery spusty i otumanisz się przyjemnościami. Zrozumiesz prawdziwą miłość albo ją po prostu porzucisz. I tu jest taki fragment dziewczyny, która przebywa w szpitalu i nie może nawet wyjść stamtąd już tak totalnie. I ona pisze tak. Tęsknota za Eucharystią i możliwość normalnej spowiedzi jest tym wszystkim najpiękniejsza. Za wami też tęsknię, ale nie tak jak za Eucharystią. A do tej pory ludzi często zdarzało mi się stawiać wyżej. I potem odpowiedź. To ta tęsknota rodzi w sercu pragnienie prawdziwego i żywego Chrystusa, którego tak naprawdę widzimy dopiero gdy brakuje Go nam w sakramentach. A możliwość zobaczenia Go teraz w ludziach, z którymi nie możemy normalnie się spotkać, jest trudną, ale bardzo cenną lekcją. Obyśmy tylko dobrze tę lekcję wykorzystali i o to dobre wykorzystanie modlę się i w nie wierzę.
Bo Bóg dał nam przyjaźń i relacje, byśmy mieli namiastkę Jego miłości na ziemi. Ale to On jest naszym pierwszym przyjacielem, tatą, Bogiem i wszystkim. Tu się kończą te wiadomości. One nie były pisane dla tego kazania i z perspektywy nawet dzisiejszej Ewangelii. Ale to zdanie Chrystusa tak naprawdę widzimy, gdy Go nam brakuje w sakramentach, a możliwość zobaczenia Go teraz w ludziach, z którymi nie możemy się spotkać, jest trudną, ale bardzo cenną lekcją. Pasuje idealnie do tego, co Jezus dzisiaj robi z niewidomym. Poprzez spotkanie dwóch ludzi, którzy zaczynają się przyjaźnić, otwiera drugiego człowieka na łaskę Boga. Cała niedziela miała mówić nam o radości, ale i wydaje się, że to takie nie wybrzmiało, nie zagrało. Ale radość chrześcijanina to tak naprawdę świadomość bycia uczniem, bycia ciągle w drodze ku Jezusowi, drodze, którą On prowadzi. Na koniec chcę was zaprosić do jeszcze jednej rzeczy. Posłuchajmy wszyscy tego, co papież Franciszek nam powiedział kilka dni temu. Co nam papież chce powiedzieć, że radością chrześcijanina jest również nadzieja, to, że Bóg przywróci nam normalne spojrzenie na świat, tak jak przywrócił je niewidomemu od urodzenia. I papież pisze tak. Dzisiaj przed snem pomyśl o dniu, w którym możemy znowu wyjść na zewnątrz. Jak się znów spotkamy, a możliwość zrobienia zakupów z całą rodziną będzie się wydawać wakacjami. Pomyśl o czasie, kiedy kawa w barze, uściski, widok spacerujących za rękę ludzi, bieganina roześmianych dzieci powrócą do naszego życia. Pomyśl o tym, że to, co się dzieje teraz, będzie tylko wspomnieniem, a nasze normalne, zwyczajne życie będzie jak prezent, nieoczekiwany i piękny. I pokochamy wszystko, co dotąd wydawało się oczywiste. I będziemy wdzięczni za każdą sekundę. Kąpiel w morzu, wschody i zachody słońca, tosty, śmiech. Znowu się będziemy śmiać. Na to wszystko dzięki odwadze i sile każdego z nas. Do zobaczenia wkrótce. I niech się tak stanie. Amen.